Mieszkańcy okoliczni, tu co mieszkają przy ulicy Kamiennej, no i przychodzą do nas do Rady Dzielnicy, że coś w tym potoku się dzieje, że, że przychodzą tędy i widzą nawet śnięte kaczki. Woda, która nie zamarza, a można teraz porównać, jaka temperatura jest, minus dwadzieścia stopni. Z jednej strony jest niezamarznięta, sanie sku-, zamarznięta, sanie skuty lodem, a tu warstwa dziesięć centymetrów wody jest niezamarznięte. To nas niepokoi, że, że, że coś takiego istnieje.
Jak się w ogóle tutaj idzie, to zależy jeszcze od pogody, bo jakieś ciśnienie, jakieś inne, to nie tego, a tutaj taki fetor, że to naprawdę nie można tędy przejść. Każdy tego, nawet ludzie tutaj, <clears throat> sąsiedzi, także okna nie mogą otworzyć wieczorem czy coś takiego. I, no i ja tu chodzę co dzień, to, to właśnie widzę. Jest tutaj jeszcze taka sprawa, że to w ogóle tutaj wchodzi tutaj do rzeki, do rzeki San, tutaj z boku to jest taki szlam, że po tej stronie w ogóle nie można wejść. Po drugiej stronie oczywiście są bardzo te <clears throat> kamienie błyszczące, czyste, a tutaj taki szlam, że no, no to jest, to jest ma- makabra.
Duże wrażenie robią te zdechnięte kaczki. No to już o czymś to świadczy. Nie mówiąc o tym, że nie zamarza nigdy ten potok, <laughs> mimo że już powinien być zamarznięty tak jak te sąsiednie wyloty.
Mogę powiedzieć, że to trwa parę lat, dobrych parę lat. Były okresy, że było w miarę czysto i teraz jest znowu coś się dzieje. I dlatego, dlategośmy to tak zrobili, żeby to przyjść tutaj i zainterweniować, bo, bo nie możemy na to patrzeć. Patrzeć, co się dzieje, jaka krzywda naszym ludziom, nie? Bo tak trzeba powiedzieć to, no bo możemy się potruć wszyscy, nie ja, czy jeszcze kolega, i czy ktoś inny.